W jaki sposób Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa wspiera lokalnych producentów?
Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa wspiera przy pomocy różnych instrumentów. Czy to są pokazy, czy to są targi, czy to są po prostu degustacje sporządzane przy pomocy produktów tych producentów. I dzisiaj to wydarzenie też jest właśnie takim wsparciem naszego producenta, który zajmuje się produkcją różnego rodzaju wędlin. Ma, tak prowadzi pospolitą masarnię właśnie nadburza, nadburzańską właśnie Darzynkę, bo tak się nazywa ten zakład. Jest to zakład bardzo tradycyjny, bo od pokoleń od, mają opracowane starodawne metody od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, na tym bazują i swego czasu bardzo, że tak powiem, preferowali te swoje wyroby w gronie swojej rodziny, swoich najbliższych, a później po prostu uznali, że może czas z tym skończyć, może to będzie ich sposób na życie. I się okazało, że właśnie ta masarnia stała się ich sposobem na życie. Z pokolenia na pokolenie w tej rodzinie jest przekazywana tradycja prowadzenia takiego zakładu, takich wędlin przy pomocy takich metod tradycyjnych.
Teściowie przekazują nam swoje doświadczenie i później ewentualnie są, oceniają efekty naszej pracy. Nie ukrywam, że wspierają nas całym sercem, całymi siłami, chociaż są już w podeszłym wieku. Jeżeli chodzi o męża, jest doskonałym logistą i, i głównie, i chcę mu za to podziękować, to on jest moim wsparciem, pomocą w każdej chwili, bo są sytuacje różne, jak w życiu, jak w działalności, więc, więc jeszcze raz dziękuję bardzo. Bez, bez męża nie byłoby darzynki oczywiście. Dzieci pełnią w tej chwili funkcje pomocnicze. Mamy trójkę dzieci, dwóch synów bezpośrednio jest zaangażowanych w pracę naszej działalności. Jak już wspomniałam, jeden syn Cezary, pierwszy, młodszy, opiekuje się sklepami firmowymi, z kolei starszy przygotowuje się do przejęcia po nas naszej działalności. Czego efekty już są, my widzimy, widzimy ich zaangażowanie, bo niedawno otworzyli możliwość zakupu na stronie internetowej, w sklepie internetowym naszych produktów. A myślę, że z czasem produktów również lokalnych, bo wspieramy, pomagamy też naszym bliskim przedsiębiorstwom, którzy równie cenne produkty w swoich ofertach mają.
No to muszę jeszcze zapytać w takim razie, w czym tkwi sekret Państwa produktów? Czy to jest ta międzypokoleniowa współpraca i takie wspólne rodzinne serce, czy może jeszcze coś innego?
No to jest składowa różnych czynników. No sekret, no sekret jest prosty. Dbamy o jakaś, jakość surowca. Nasze produkty wytwarzamy w sposób prosty, naturalny.
No i oczywiście wkładamy w tę pracę całe serce. Wszyscy współpracują, każdy wkłada swój, ma, ma, w, ma w tej działalności swoją cząstkę tego sukcesu. No poza tym bardzo szanujemy naszych klientów, bardzo nam zależy, bardzo lubimy ludzi, bardzo lubimy kontakt z ludźmi, odwiedzają nas wspaniałe osoby i to jest taka wartość dodana tego, tej całej działalności.
Czyli jeżeli po zdrową żywność, to tylko do województwa podlaskiego?
Dokładnie zapraszamy. Mamy bardzo dużo produktów z oznaczeniem produkt polski. Prowadzimy kampanię Kupuj Świadomie i muszę przyznać, że konsumenci są z tego zadowoleni. Coraz szerzej na rynku spotykamy takich konsumentów, którzy poszukują. No, dużym echem się odbił ten produkt polski i bardzo dobrze, bo to jest także nakręcanie e, dla producentów, że tak powiem, takich e, konsumenci po prostu kupując takie produkty wspierają naszych producentów. Mamy bardzo dużo takich producentów i bardzo serdecznie zapraszamy, bo nasze produkty są zdrowe. Dzisiaj powiedzieliśmy o masarni, o produktach wędliniarskich, a my mamy przespaniałe sery, miody, chleby, wypieki cukiernicze. Szeroka, szeroka gama i serdecznie zapraszamy.